Hmm. Daleko mam sto osiemdziesiąt metrów. Chodź tu. Łódka! Chodź, potencja.
Mam rozkaz zawracać.
Jeszcze quest po drodze.
Jakbyś cebulę z olejem zajadał, to byś wybladł nie.
Jeszcze jeden? Ty też wracaj do siebie.
Panie, ulituj się nad nami. My nie mamy dokąd wracać. Dla nas tylko Novigrad albo śmierć.
Mam was dosyć. Wynocha stąd, bo każę wziąć was na miecze.
Wyglądają na zdesperowanych. Przepuść ich, co ci szkodzi.
Noż kurwa mać! Ile razy będę powtarzać, że mam rozkaz zawracać każdego, kto nie okaże glejtu?
Przepuść tych ludzi.
Level!
Tak jest.
Haha! Dobranoc, tam kto ucieka.
Dziękujemy. Nie mieliśmy gdzie wracać, a w Novigradzie czeka na nas nowe życie.
Unikajcie dróg, bo znowu wpadniecie na patrol.
Drugi raz nie damy się złapać. Będziemy ostrożni jak zając pod miedzą. Ale wyjście są ulepieni z innej gliny niż my. Jak ten bohater pochowany w grobowcu pod Krzywuchowymi wzgórzami. Jego grobowiec znajduje się w jaskini we wzgórzu, u podnóża którego leży wieś Sztygary. Ludzie powiadają, że skarbów tam co niemiara, więc pewnie znajdziecie coś dla siebie.
Dzięki za info. Mhm. Nie, wszystko na maksa, jeżeli chodzi o grafikę. Co można było, to jest wciśnięte na maksa.
Trudno ci będzie tutaj o robotę, Wiedźminie.
Zapisz grę. Jedziemy. A, palę się.
Widzę, że wszystko gotowe.
Pewno. Jak się tylko pokażą, odetniemy im drogę, choćby wysłali cały oddział. I wiesz, ja w ogóle myślę, że to dobry plan i chętnie ci pomogę. I nie, żebym nie chciał natłuc trochę tych świętojerbliwców. Tylko nie rozumiem, dlaczego skoro mieliśmy Dopplera, nie kazaliśmy mu po prostu uwolnić Jaskra.
Ale...
To byłoby za bardzo podejrzane. Menge znika, a potem wraca ze szramą na twarzy i każe uwolnić Jaskra.
No, może i racja.
Priscilla? Co ty tu robisz?
Jakiś dzieciak przyniósł liścik od Dudu. Konwój wyruszy o świcie. Mogę tu z wami zostać? Martwię się o Jaskra.
Nie bój się, odbijemy twojego grajka, chyba że mu... <laughs> A kurwa, ale bym zrymował Geralt. Ale przynajmniej nie wypada.
Wracaj do miasta.
Proszę, nie będę wam przecież przeszkadzać.
Oj, Geralt, no już daj spokój, ustąp jej. Ona tak patrzy. Jak mój burek, kiedy dostał skrętu kiszek.
Niech zostanie.
Dobrze, niech zostanie, ale pod jednym warunkiem.
Tak, wiem. Kiedy zacznie się walka, będę się trzymać z daleka.
Na razie nic się nie dzieje. Pewnie jeszcze tu sobie poczekamy.
No to zagrajmy w gwinta.
Nie mam ochoty.
Nie mam ochoty, ale wy możecie zagrać.
No, no dobra, widzę, że znasz podstawy. To teraz zagramy na poważnie. Jadą! Jadą już!
Priscilla, zostań tutaj.
Czterech. Pięciu. Sześciu, siedmiu, ośmiu. Zdycha ludzi będzie do zabicia. Chyba. U, nad więcej. Uła.
Jaskier, zaraz.
Cholera jasna.
Geralt, jedź za Ty ich tutaj zostaw nam!
No dobra.
Uważajcie, jeszcze trzech ze środka wystrzało!
Pojechali tędy. Zgubiłem go. Trzeba będzie poszukać śladów.
Tu. Dobra, tu, tu, tu.
Odciski są wyraźne. Koń był przeciążony.
No. Gdzie jest ten Jaskier?
Spokojnie, Płotka. To tylko pszczoły.
Którędy pojechał? Którędy pojechał? Pojechał tu. Tu. Uaaaa! Cholera, dziwnie pojechał gościu.
Ślady kopyt.
Kudły masz białe jak syn młynarza.
Cholera. No to teraz jest...
Płotka nie tak szybko.
Widać, że jest człowiek
Zwolnij, Płotka.
Cholera jasna.
raz tydzień
Przejeżdżał tędy ktoś? Dwóch mężczyzn, jeden przewieszony przez siodło.
A tak, ino śmignęło. Tam na lewo odbił. Ale głowę bym dał, że to jakąś babę wiózł, bo taki piski wrzask.
Wygląda na to, że koń zaczął kuleć.
Gdzieś tu? O!
Trąbać mu nogi w kolanach, przecież nawet nie wiem, czego chciał.
Myślisz, że ktoś puścił farbę?
Skoro padł im koń, nie mogą być daleko.
Tak, krasnoludy!
O co chodzi?
To ja się pytam, o co chodzi. Jakiś łowca władował się nam do chaty, a nas wystawił za drzwi, zanim zdążyliśmy choćby pierdnąć.
Był z nim drugi mężczyzna, taki czarniawy?
No był. Cały czas gadał.
To na pewno Jaskier. Łowca zabarykadował się od środka? Jest jakieś inne wyjście?
No niby jest.
No ale...
Co to za przejście?
A coś ty taki ciekawy? Normalne tylne wyjście tunelem tak na wypadek kłopotów.
Obcych tam nie wpuszczamy. O, nie ma mowy. A w ogóle to tam są...
Cicho!
Chyba chcecie się pozbyć tego łowcy z domu.
Tak szczerze, to chcemy się pozbyć was wszystkich. No dobra, tu masz klucz. Wchodzi się przez klapę na tyłach.
Mhm.
Dzięki.
Siadaj tu, to mówię i. Jasne.
Ale co dalej? Ile masz zamiar mnie trzymać?
Idziemy.
A jaką mam gwarancję, że mnie nie oszukasz?
Pójdę tam z tobą. Raczej nie mam wyboru, prawda?
I nie będziesz próbować żadnych sztuczek po drodze? Wiesz, że w każdej chwili mogę ci skręcić kark jak kurczakowi.
Wow, co tu tyle farby?
Tak, ale wiem też, że tego nie zrobisz. Za mojego trupa ci nie zapłacą, ale za żywego, jak mówiłem, sto sztab złota. Sto sztab złota, ani jednej mniej, ani jednej więcej. Jakem Julian Alfred Pankrat, wicehrabia de Ledenhoven.
Ups. No.
Prawda? Przecież Jaskier cię wołają.
To dla niepoznaki. Nie będę się przecież każdemu zaplutemu ordynusowi przedstawiał. Podjąłeś bardzo mądrą decyzję. Powiem ci więcej. Dziś jesteś sierżantem, ale jutro... Cicho! Coś słyszę. To nie, nie, tylko nie knebel!
Dzień dobry. Spalimy go. A co tam? A! Cześć, Pankracy! Jest, myślę, że to że dobrze ci z tym kneblem. Pankracy. No dobrze, uwolnię cię.
Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem?
Mhm.
Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie. A co z...
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Pryszcilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać. To ważne, więc skup się. Gdzie jest Ciri?
Ciri? Ja myślałem, że skoro tu jesteś, gdzie spotkaliście się? Ja, no ja nie wiem, gdzie ona jest.
Mhm.
Wiem, że próbowałeś jej pomóc, ale trudno mi zrozumieć, dlaczego zwróciłeś się wtedy do skurwiela juniora.
Nikt inny mi nie przyszedł do głowy. Może gdybym miał więcej czasu, załatwiłbym to jakoś inaczej. Ale Ciri mówiła, że ściga ją dziki gon. W porównaniu z tym, skurwiel wydawał mi się dość niegroźny.
Ale coś poszło nie tak.
A więc już słyszałeś o wszystkim. Mam nadzieję, że nie masz do mnie pretensji. Mój plan zdawał się naprawdę świetny, dopóki nie zaczęliśmy wprowadzać go w życie. No skąd mogłem wiedzieć, że Menge poluje na Dudu?
Nasłuchałem się już o twoim planie. Teraz chcę wiedzieć, co się stało z Ciri. Kiedy widziałeś ją ostatni raz?
Byliśmy na Wyspie Świątynnej i uciekaliśmy przed ludźmi skurwiela.
Rozkradł krasnoludów. No, no rozkradłem, no co no. Rzeczy są, to biorę, no. A co, mam nie brać?
Nie nasza sprawa. Skurwiel junior mówi,
Zamknęli wszystkie bramy! Musimy uciekać! Do świątyni!
Pozabijam wszystkich. A co tam? Cirilla zamiata mieczem. Szybko.
Końcie w koło! Teraz!
Ale tu jest ich. Schowaj miecz. Schowaj miecz.
Musimy zostawić tu konia, ale już niedaleko.
Uhu! Uhu! Członki latają, ręka, noga, mózg na ścianie. Znaczy w powietrzu. A jucha na ziemi, o tak.
W ryj chcesz? Na plac biegną! Za nimi!
Straż! Straż!
Jaskier!
O cholera.
Ciri!
Ciri?
A.
Zaraza! Pojmać tego człowieka!
Ach, co to była za przygoda! W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Tylko to cię obchodzi? Że powstaną z tego pieśni? Twój egoizm rośnie wprost proporcjonalnie do wieku.
O co ci chodzi?
O Ciri!
A czemu miałbym się o nią martwić? Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Skurwiel nie żyje.
Oho, to widzę, że ty też się wściekłeś. Ale cóż, jakoś mi go nie szkoda.
<laughs> Też się wściekłeś.
Zasłużył na to, tak samo jak na swój przydomek.
<laughs>
A nasz wspólny przyjaciel Sigi Reuven, jego też odwiedziłeś?
Ma się dobrze.
Szkoda. On pewnie z kolei jest wściekły na mnie.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Klątwy?
Czemu Ciri interesowała się klątwą? Chciała ją na kogoś rzucić, czy raczej zdjąć? Powiedziała ci?
Nie bardzo chciała o tym mówić, a ja nie chciałem być wścibski.
Akurat ten jeden raz, kiedy mogłoby się to przydać.
Ale jestem prawie pewien, że chodziło o zdejmowanie.
Jeśli o zdejmowanie, to z kogo? A może chodziło o nią?
Nie, chyba nie. Przynajmniej nie wyglądała na przeklętą. Za to bardzo jej się śpieszyło.
Hmm.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
Mm, no, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro Itne Iachus.
Hmm, to ma coś wspólnego z brzydotą, a w życiu nie widziałem nikogo brzydszego niż...
Gemma ślicznotka.
Nie.
Nie, pewien zniekształcony człowieczek, który pojawił się na brzegach Hindarsfjall. A teraz siedzi w kasztelu barona.
Wracamy do barona.
Ech, oboje jesteście tacy sami. Nigdy nie wiem, o czym mówicie.
Ciri nic o nim nie wspominała?
O jakimś zniekształconym człowieczku? Nie. W ogóle niewiele mówiła. Wiesz, Geralt, to już nie jest ta dziewczynka, która biegała kiedyś po Kaer Morhen. Owszem, dalej jest żywa i porywcza, ale zrobiła się też uparta i małomówna. Całkiem jak ty.
Mhm.
Ta. Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Hmm. Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Możliwe. Poza tym, jeśli klątwa rzeczywiście dotyczyła Umy, muszę go zabrać od barona.
Uma to ten brzydki człowieczek. Co chcesz z nim zrobić?
Przede wszystkim zdjąć z niego klątwę. Może w Kaer Morhen mi pomogą. A potem zobaczymy.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
<laughs>
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. Sto lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.
Ja po prostu nie mogę nic mówić, jak słucham tych tekstów, bo fajne są.
Geralt.
Na pewno się ucieszy.
Ej, tego, bo my e, chcieliśmy tego, no, podziękować. I tutaj mamy mm, taki mały podarek.
Portret hierarchy. Jak miło.
<laughs> To naprawdę nic wielkiego. Mamy takich dużo. Tylko nie mów, skąd go wziąłeś, dobrze?
Dobrze, bywaj.
Mam portret hierarchii. Po cholerę mi.
Lol, gdzie ty jedziesz, cholerny konie, na prosto. A po co mam na wysoki ustawiać? Jak mogę na ultra? To po prostu tak jest nieraz z Wiedźminem. O ty! O, udało się. Prawie, że. Jedwab. Czemu to okno takie duże nagle się zrobiło? Hmm. Ciekawe. Hmm. Hmm, ciekawostka taka dziwna troszkę. To jest jeszcze coś żyje tutaj. Wracaj tu. Wracaj tu!
No. Żegnamy pana. Okej, otwórz tutaj niewysłany list. No, co jest? Halo? Co jest dzisiaj? Okej. No i co? Uwolniłem typa, ale zadowolony to nie jest za bardzo chyba. Jakoś. Mhm.
Strasznie wysokie to cło.
Dobrze ci radzę. Diabli skokom jej szerokim
W wiecznym płomieniu nasze grzechy spłoną.
Raz, że pustkowie i handelku nie zrobi.
Zobaczmy kapitana straży.
A? Czego chcesz?
Jak to czego chce? Mów!
Ja w sprawie ogłoszenia. Podobno macie problem z jakimś potworem.
Problem? Dobre sobie. W czarnej dupie, kurwa, jesteśmy, a nie mamy problem. Siedzi jakieś kudłate chuj wie co w lesie i napada na każdy jebany transport, jaki tu jedzie gościńcem. Kończą nam się już bełty, strzały, prowiant. No niedobrze jest. Wysłałem paru ludzi, żeby zobaczyli, co się dzieje i nie wrócili.
Hm.
Sprawa jest prosta. Przynieś mi łeb tej mędy, to dostaniesz złoto. Tyle, co w ogłoszeniu stoi. Targować się nie będę, kwatermistrz więcej nie wyda. Ale mogę od siebie dołożyć glejt, z którym przejedziesz przez Pontar. To jak, stoi?
Uczciwa oferta.
Znowu glejt.
Zobaczę, co da się zrobić.
Fach w ręku macie, co wam dzisiaj głodować.
Wolniej.
Hop, jedziemy. Ile przeszedłem gry? Nie mam bladego zielonego pojęcia. Po prostu nie mam pojęcia, ile przeszedłem gry. O, o, patrzcie, patrzcie, tu coś jest.
Możecie wyjść, nic wam nie zrobię. Kiedy ostatnio coś jadłaś?
Tydzień temu. Pół pieczonej wiewiórki, a potem jeszcze trochę jagód.
Hmm.
Proszę, podziel się z innymi.
To dla nas? Naprawdę dziękuję. Proszę, to dla was, za waszą dobroć. O jacie, masz oczy jak mój koteczek.
E -e.
Niech dzieci mają. Co to jest tutaj? Przeczytaj. Dragomira, syna Anastazego, wyrokiem Nilfgaardzkiego Sądu Polowego uznaje się winnym tego, że mimo przysięgi wierności złożonej nowemu prawowitemu władcy cesarzowi Emhyrowi Var Emresowi podczas służby w kantynie drugiej armii, środek, podsłuchiwał rozmowy nilfgaardzkich żołnierzy i informował o tych treści szpiegów wrogiego królestwa, bla, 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 bla. Super. Patrzcie, Algule! Algule dwa. Ciekawostka. Szpik Algula jeszcze wpadł w ręce mi.
Ślady pazurów, tępych zębów, żerowały tu trupojady, ale wszystkie zadane przez nich rany są pośmiertne.